Dzisiaj w Wiedzy na Wynos mamy dla Was coś, co rozkręci każdą imprezę. Przegląd największych festiwali muzycznych świata i Europy. A wiecie co? Polska ma tu swojego giganta. Poland Rock. Kto by pomyślał, że festiwal, który kiedyś zaczynał się jako mały Woodstock w Czymanowie, wskoczy na podium największych muzycznych imprez Starego Kontynentu? Zastanawiacie się, na którym miejscu jest w Europie i na świecie. To świetnie się składa, bo zaraz wam wszystko opowiem. Przechodzimy do rankingu. Świat. Zacznijmy od wielkiej, międzynarodowej sceny. Co jest na topie, jeśli chodzi o liczbę festiwalowych maniaków? Otóż ranking ten otwiera prawdziwy gigant. Festiwal Donauinselfest w Wiedniu. Wyobraźcie sobie, ponad dwa i pół miliona ludzi każdego roku zjeżdża się na tę darmową imprezę nad Dunajem. Taki tłum to nie impreza, to już jest osobna republika muzyczna. To największy festiwal na świecie pod względem liczby uczestników, przynajmniej jeśli liczyć festiwale, na które nie trzeba kupować biletu. Kolejne miejsca też robią wrażenie. W Maroku jest taki festiwal, który przyciąga tłumy podobnych rozmiarów, Mawazine w Rabacie. Co roku bawi się tam ponad dwa i pół miliona osób, a sceny goszczą nie tylko muzyków z Maroka, ale i światowe gwiazdy. To już trochę taka międzynarodowa wymiana kulturalna, tylko że na skalę mocno rozrywkową. A teraz pora na U S A. W Milwaukee co roku odbywa się Summerfest. Festiwal o nieco bardziej skondensowanym rozkładzie. Mają tam ponad osiemset tysięcy uczestników. W końcu Amerykanie kochają robić rzeczy na dużą skalę, ale czasem na ich koncertach spotkasz mniej ludzi niż na doniczkach z kwiatkami na Donauinselfest. No i na czwartym miejscu plasuje się ikona rocka, Rock in Rio w Brazylii, z imponującą frekwencją rzędu siedmiuset do osiemset tysięcy uczestników. Trochę w stylu niech cały świat wie, że Brazylia też kocha gitarowe riffy, tylko oczywiście w rytmie samby i capoeiry, bo to Brazylia. Ale uwaga, uwaga, Poland Rock, nasz polski festiwal, ląduje na piątym miejscu na świecie z liczbą od pięciuset do nawet siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy uczestników. Na tej imprezie bawi się tyle ludzi, że można by z tego tłumu zrobić średniej wielkości europejskie miasto. Poland Rock to nasza duma. Pod względem frekwencji gra na poziomie największych festiwali na świecie. Dalej mamy Coachellę w Kalifornii, która co roku przyciąga około pół miliona ludzi. Później pojawia się Sziget na Węgrzech, Essence Music Festival w Nowym Orleanie, serbski Exit i amerykańska Lollapalooza. Każdy z nich gromadzi średnio trzysta do pięciuset tysięcy uczestników. W porównaniu do Poland Rock może to być mniej, ale za każdym razem to prawdziwy festiwalowy hit. Przechodzimy do rankingu.
Czas na Europę, gdzie Poland Rock ma już swoją zasłużoną pozycję na podium. Zacznijmy od króla europejskich festiwali, Donauinselfest. Przy takim wyniku jak dwa i pół miliona uczestników rocznie, jest to absolutny fenomen w skali europejskiej. A co jest dalej? Na drugim miejscu uplasował się Sziget Festival w Budapeszcie. Sziget to trochę taki miejski Woodstock. Przyciąga około pięćset tysięcy uczestników i oferuje muzykę, kulturę i różne dziwne aktywności na jednej małej wyspie. A jakby tego było mało, Węgrzy mają tam nawet swój biały namiot ciszy. Mało festiwalowe, ale zawsze można się zdrzemnąć, jakby kto przesadził z koncertowym szaleństwem. I tu pojawia się Poland Rock Festival na trzecim miejscu. Poland Rock to już coś więcej niż tylko festiwal. To legendarna impreza, która od lat przyciąga setki tysięcy ludzi. Możemy być dumni, że mamy imprezę, która w Europie ustępuje tylko największym gigantom. Kolejne miejsca to Glastonbury w Wielkiej Brytanii z liczbą uczestników sięgającą dwieście dziesięć tysięcy oraz Tomorrowland w Belgii, który przyciąga około czterysta tysięcy osób w dwa weekendy. Belgowie wiedzą, jak przyciągnąć tłumy i oferują coś, co jest absolutnie magiczne. Scenografię tak piękną, że sam festiwal wygląda jak film fantasy na żywo. Zaraz za nimi plasuje się duński Roskilde z około sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu tysięcy uczestników i niemiecki Rock am Ring i Rock im Park. Klasyki niemieckiej sceny muzycznej, które rocznie odwiedza łącznie około sto pięćdziesiąt tysięcy fanów rocka i metalu. Na koniec zostaje jeszcze kilka mniejszych, ale wciąż ogromnych imprez, na przykład Primavera Sound w Barcelonie oraz Hellfest we Francji. Podsumowanie. I tak oto wygląda nasza topka festiwali. Poland Rock znalazł swoje miejsce w absolutnej czołówce światowych festiwali, a w Europie śmiało konkuruje z gigantami. Czym różni się od innych? Po pierwsze, jest darmowy, co już wyróżnia go na tle innych festiwali na skalę międzynarodową. Po drugie, ma tę unikalną atmosferę, której nie da się podrobić. W końcu to jedyna impreza, gdzie można spotkać tysiące ludzi w błocie, krzyczących na całe gardło „zaraz będzie ciemno” czy „gdzie jest Andrzej?”.
Jeśli interesuje Cię świat wiedzy podanej w prosty i przystępny sposób, koniecznie zasubskrybuj kanał Wiedza na Wynos. W naszym kanale znajdziesz ciekawe filmy, które w klarowny sposób tłumaczą skomplikowane tematy z nauki, technologii, historii i wielu innych dziedzin. Stawiamy na informacje, które dostarczamy w lekkiej i przyjaznej formie. Wkrótce czeka Cię masa fascynującej wiedzy, zawsze w wygodnej, przystępnej formie. Dołącz do naszej społeczności już dziś.